Dzień dobry, witam serdecznie Panią, Pani. Będę mówić Małgosiu, ale tutaj e, czytam Pani prawdziwe imię. E, dziękuję za kolejnego maila. No i co, z jednej strony no cieszę się, że sprawdziło się pod względem takim, że trafność tutaj była dobra, natomiast jakby z samego rezultatu się nie cieszę, bo lepiej byłoby, żeby Pani tę nieruchomość, jeśli Pani tego chce, tak, nabyła bez przeszkód, a nie żeby coś tam się działo. Dobra, czyli Pani <clears throat> urodzona. Chce Pani nabyć nieruchomość i pyta Pani, czy ją nabyć w tym okrojonym, że tak powiem, zakresie. Dobra. Ja postawię sobie karty tak na razie ogólnie kilka, jak wygląda w ogóle sprawa, tak? Jak będzie wyglądać sprawa e, tej nieruchomości. <clears throat> No tutaj karty pokazują, że <clears throat> cały czas sprawa będzie w toku, e, że będzie się, że tak powiem, kotłowało, jeśli chodzi o status tej nieruchomości. Te karty pokazują taką niestabilność w, bo ja wiem, w procesie myślenia, ewentualnie działania takiego nastawionego na inwestycja na przyszłość, tak? Cały czas jakby taka, takie hasło inwestycja na przyszłość, ale przy tej inwestycji cały czas po, pokazana jest, wie Pani, taka, taki brak stabilizacji, nie? Że no niby jest ta inwestycja, ale cały czas coś, tak, raz lepiej, raz gorzej, jest wahanie, decyzja pokazana jeszcze w sprawach finansowych, może niezdecydowanie, tak? Jeszcze raczej niż decyzja, niezdecydowanie, co lepsze, czy tak, czy tak. <clears throat> I pokazany jest przy tym również człowiek, jakby w ręce którego ta decyzja ma być złożona, natomiast nie widzę tutaj szybkiego postępu sprawy. To jest takie odwlekanie, nie?
Sprawa się bardzo ciągnie. Okej. To by było tak a propos tej nieruchomości. I teraz kwestia decyzji. Co robić? Co robić? Decyzja. No wszystko piątka mieczy, podstawa. Yy, czyli czy ścieżka kupić w okrojonej yy, wersji, czy czekać, to będzie druga ścieżka. To podstawą tego wszystkiego w jednym i w drugim przypadku jest piątka mieczy. Przede wszystkim, proszę Pani, cała sprawa może wiązać się z jakimś, krótko mówiąc, oszustwem. W całej sprawie może być tak, szczególnie w, jeśli Pani kupuje w okrojonym zakresie, że w pewnym momencie piątka mieczy tak działa, że przychodzi ktoś i bierze sobie jeszcze coś, bo się mu należy, tak po kawałku, nie? Taka jest piątka mieczy. Czyli no na razie ta podstawa no, do rozstrzygnięcia być może, no tak, ja twierdzę, że to jest oszustwo, ale może tu jeszcze trzeba rozstrzygnąć, tak? Czy e, upora się Pani z tym oszustwem, czy na, na czym polegać ma to oszustwo? E, być może kto chce co uzyskać, tak jakby tą całą sytuacją plącząc. Dobra, e, więc tak. Pani postawa, myślenie w sytuacji, kiedy kupuje Pani okrojoną część i całość. Hmm. Przebieg wypadków i finał dla Pani. Mhm. Proszę Pani, powiem Pani tak. E, jeśli się Pani zdecyduje na zakup tejże nieruchomości, upora się Pani z wszystkimi negatywnymi aspektami drogi wiodącej do tego zakupu, to sam zakup jako taki będzie bardzo korzystny dla Pani, tak? Tylko teraz warunek jest jeden. Nie wolno niczego zrobić pochopnie. Zarówno, widzi Pani, w tym rezultacie um, niecałość oraz tu, że Pani czeka, tu są dobre karty. Lepsza cesarzowa jest po stronie e, całość, tak? Natomiast teraz pytanie brzmi, jak doprowadzić do tego, e, czy Pani sama ma to robić, czy powierzyć to komuś, żeby jakby tutaj ta całość w końcu do Pani mm, przyszła, tak? E, samo poczucie Pani, takie myślenie, w momencie, kiedy Pani kupuje nie całość, dziesiątka denarów, czuje się Pani tak jakby już właścicielką, jest Pani bardzo zadowolona, czuje Pani, że to jest taka rzecz działająca na korzyść Pani rodu, rodziny, miejsca, w którym Pani, które chce stworzyć, tak, na przyszłe pokolenia. Natomiast tutaj jakby przy tej całości, no ma Pani o dziwo jakieś takie wrażenie, że czegoś w tym wszystkim brakuje, że jeszcze trzeba jakiś krok, żeby ta całość, którą Pani chce nabyć, się ziściła, tak? No być może wynika to jedno po prostu z drugiego. I przy tej drodze, że Pani chce całość, nabywa Pani całość, karty pokazują opóźnienia. Karty pokazują taką konieczność spojrzenia na całą tę sprawę pod innym kątem. Wisielec tak działa, tak? Tu, żeby zyskać jasność w sytuacji, trzeba w, jakby wy, wycofać się, e, popatrzeć z innej perspektywy. Jaka może być to perspektywa? No Pani bezpieczeństwa, bo podstawą jest piątka mieczy. Wycofać się i spojrzeć z perspektywy, czy to nadal będzie oszustwo, czy już nie. Czy Pani trzyma nad tym kontrolę, czy nie? Czy kontroluje ktoś i w jaki sposób? Natomiast doprowadzając do finału, pokonując opóźnienia na swojej drodze, może się Pani faktycznie spodziewać dobrego rezultatu. Ale tak jak mówię, droga do tego nie jest łatwa przy opcji takiej, ja chcę całość, nie? Ja chcę całość i teraz każdy krok to jest, to jest um, dla Pani jakaś trudność, czekanie, myślenie, obserwowanie, zawieszenie, czy jakieś wielkie wydatki w związku z tym również dla Pani by były? Nie, ale karty sugerują, że gdyby Pani w tej opcji ja chcę całość dobrała sobie e, dobrego doradcę, to może być, nie wiem, radca prawny na przykład, tak? Po, jakiś pośrednik, ale uczciwy.
To wcale by Panią to zbyt dużo nie kosztowało. Natomiast wersja kupuje Pani nie całość. No to kupiła Pani, jest Pani bardzo zadowolona, dziesiątka denarów. No ja tu już mam, tak? Ale co z tego, piątka buław, tu jest nie koniec walki. Pytanie, co jest lepsze, piątka buław czy wisielec? Czy piątka buław to jest taka walka y, naprawdę totalnie jakby wręcz, tak? Czy wisielec, który mówi, no jakby tu trzeba czekać. Tu receptą jest czekanie, a nie potężne umęczenie się właśnie taki, taką szarpaniną, tak? W efekcie również w dziesiątce kielichów daje to Pani jakąś satysfakcję emocjonalną, tak? Satysfakcję rodzinną, ale przede wszystkim emocjonalną. Natomiast tak jak mam porównać, czy wisielec, czy, czy, czy piątka buław, no to jednak wybrałabym wisielca, a nie taką, takie starcie, tak? Dopowiem sobie, dopowiem sobie jeszcze. Proszę Pani, w przyszłości e, Pani myślę, że tę nieruchomość kupi. E, natomiast <clears throat> tę nieruchomość, w ogóle jakąś nieruchomość. W ogóle jakąś nieruchomość. Hmm. Wezmę jeszcze jedne karty później, czy jakiś kupno-sprzedaż jest tutaj przy Pani w najbliższym czasie, bo teraz mi przyszło do głowy, że, bo powiedziałam tą nieruchomość, a potem się poprawiłam, że w ogóle jakąś nie, nie, nieruchomość tego typu Pani kupi. Um, Bo te trzy karty pokazały mi coś takiego, że tak jakby się Pani nau- nauczyła przez obserwację, zyskała doświadczenie w dziesiątce buław, i, bo właśnie, widzi Pani, ta dziesiątka buław jest dla mnie taka em, nie do końca zrozumiała, bo może Pani sobie pomyśleć tak, ja kończę tutaj to, to, tę szarpaninę z tą nieruchomością i wtedy mag mówi, tworzę coś nowego, prawda? Zatem To tworzenie czegoś nowego może się odnosić do nowego pomysłu w paziu mieczy na zakup kompletnie czego innego, bo w dziesiątce buław e, mówi się, ja mam dość właśnie tego ciężaru e, i chcę to zamknąć, chcę to skończyć i wejść w coś nowego, tak? Zatem najpierw moje myśli powędrowały w tym kierunku, że e, pani to jednak kupi, no a, a, je, a po zastanowieniu e, to jednak byłabym bliższa interpretacji tej, że kupi pani, ale nie do końca może to, o czym my tutaj teraz rozmawiamy, tak? E, bo uzna pani, że za dużo jest tych przeszkód. No dobra. Zobaczmy. Teraz to pytanie, które pani zadała. Czy samej e, robić, czy kupić to w okrojonej postaci, e, czy czekać na to, aż oni tak doprowadzą sprawę do końca. Zobaczmy, co dla pani tutaj jest lepsze. Proszę pani, w obu przypadkach, przypadek numer jeden, czy kupić to w okrojonej po-, postaci. E, tutaj karta sądu ostatecznego może mówić tak, na, będzie to pani po pierwsze rozważać, e, po drugie bez sądu tutaj się nie obejdzie. Natomiast jedynym plusem byłoby to, że w momencie, kiedy pani bierze sprawy w swoje ręce, to idą one szybciej, tak? No, ale to już jest kwestia, e, e, no, takiego ryzyka. Dać tym ludziom, powierzyć tym ludziom sprawy w ich ręce, również sprawa ma się szansę zamknąć pozytywnie. E, natomiast jakby szybciej byłoby, gdyby pani te sprawy sądowe wzięła w swoje ręce. Zobaczmy kosztowo, jakby to wszystko wyglądało.
Lepiej kosztowo, jeżeli ci ludzie by się, dla Pani kosztowo, jeżeli ci ludzie by się tym zajęli. Natomiast tutaj, że Pani kupuje to w okrojonej postaci, to cały czas karty pokazują jedną rzecz, że Pani się czuje taka zadowolona, że Pani tak jakby podjęła super decyzję, natomiast i takie ma Pani poczucie sukcesu, natomiast tutaj mam kartę diabła. To jest uwikłanie się w taki długotrwałe coś męczącego, to jest uleganie pokusie. Jeszcze jedno, to nabycie niepełne tej nieruchomości to jest uleganie pokusie. I ta pokusa powoduje, że Pani czuje się taka wow, nie? Ale zrobiłam krok. Natomiast no jest tutaj jakiś sukces i jest takie pójście do przodu. Natomiast no diabeł to zawsze diabeł. Uwikłanie się w coś, co potem tak może zmazać to poczucie sukcesu. Czyli te, ten pierwszy taki, tak jak te pierwsze karty pokazywały, dziesiątka denarów, no ja jestem teraz, no mam taki grunt pod nogami, tak stabilnie się czuję, taki, to wszystko takie duże, porządne, żeby nie, nie zwiodło Pani takie właśnie myślenie, nie? To, to taka chęć mm, bycia zadowolonej z samej siebie. Łechtanie takie, wie Pani, no wow, fajnie to wszystko tam zrobiłam, bo, bo diabeł jednak będzie kusił to Panią to raz, e, dwa, uwikła Panią w no, dość dziwny proces, tak, jakieś działania. Więc lepsze karty są po stronie dać tym ludziom całą sprawę, żeby to załatwili. Wie Pani, załatwią i nie ulegać pokusie, nie ulegać pokusie, że nie wiem, opuszczą oni tam coś, byleby to um, pani sprzedać. trzy procent to trzy procent. Teraz może warte mniej, a za jakiś tam czas będzie to pani cały czas ciążyć jak zadra, nie? Czyli to poczucie sukcesu, wow, kupiłam, mam, super. Ale sądy, uwikłanie, e, manipulacja, bo tak jak pani pamięta, podstawą decyzji piątka mieczy, oszustwo. W jakiejkolwiek by tutaj nie, nie patrzeć, w jakąkolwiek by stronę nie patrzeć, niesie cała sprawa ze sobą znamiona oszustwa. Więc Tak jak karty pokazują, lepiej poczekać, lepiej spojrzeć inaczej na sprawę, uczyć się na przykładzie tego, co się dzieje. Jeśli pani nie może sama, e, wziąć kogoś, kto pani podpowie, jak to, czy pani, czy tym ludziom, tak? Bo również pani może, może to byłoby dobre rozwiązanie, gdyby pani e, całą sprawę opracowała, oni byliby narzędziem. Pani by e, wzięła, nie wiem, kogoś, kto ma olej stosowny w głowie, zna się na takich sprawach i nawet nie oni, ale ta osoba, żeby im doradziła, ale ta osoba, żeby była pani ręką, prawda? Że to pani kieruje. Też pamiętam, rozkład był cesarz, czyli osoba kierująca. Ale i tak, i tak to się wszystko będzie y, przedłużać. A co pani z tym zrobi? No to tak jak z kolei te trzy karty pokazywały. Może nadejść taki moment, że powie pani, nie, zamykam to, dziękuję, ja już mam tego dość i kupi pani zupełnie coś innego. Ewentualnie rozwiązanie numer dwa, w końcu po trudach, boleściach e, to się zapnie i ten pani trud zostanie uwieńczony tą kartą tego maga, że mając coś nad, z tą rzeczą będzie pani mogła tworzyć zupełnie no, nowe, swoje fajniejsze życie. No ale tutaj sprawy i kwestia decyzji to już jest pani, że tak powiem, wybór. Proszę uważać, bo podstawą była piątka mieczy. To jest karta oszusta. Jeszcze raz przestrzegam. Dziękuję bardzo.